Słuchajcie, słuchajcie, miejsce niesamowite, miejsce kultowe wręcz bym powiedział. A mianowicie jest to balkon w zamku cesarskim w Poznaniu. Balkon, z którego naziści oddawali hołd i z którego naziści czcili paradujących Niemców wchodzących do Poznania. Super, nie? Rzadko kto ma okazję wejść do tego balkonu, na ten balkon. Ja taką okazję mam. Z racji pewnych rzeczy mogę to robić. I właśnie tak to wygląda. To jest bok zamku na ulicy Święty Marcin, ulica Kościuszki, kościół. Tu kiedyś było, tu kiedyś była P Z P R w Poznaniu. To jest budynek P Z P R u w Poznaniu i ulica Święty Marcin. Tak to wygląda. Pozdrawiam Was serdecznie i nie zapomniałem o YouTubie.